Witamy w trzecim odcinku Ofensywnego Trio. Dzisiaj prowadzącym jestem ja. Moimi gośćmi są Krzysztof i Arkadiusz.
Witam.
Czołem.
Jesteśmy po 12 kolejkach Premier League. Lider się nie zmienił, natomiast wiele drużyn zmieniło swoją pozycję w tabeli. Dodatkowo jeszcze chciałbym powiedzieć, że formuła programu uległa delikatnej zmianie. Jest podział na dwie połowy, pierwsza i druga. No to co panowie, pierwszy gwizdek i zaczynamy. Dobra panowie, pierwsze pytanie dla was. Od razu zaczniemy z samego szczytu. Mecz na szczycie. Liverpool, Manchester City. 3-1 dla Liverpoolu. Chciałbym głównie powiedzieć o środku Liverpoolu. Wijnaldum, Fabinho i Henderson. Według mnie zagrali świetny mecz. Przetrzymywali piłkę, kiedy mieli przerzucić, przerzucali. I uważam, że to może być taka formacja kolejna, perfekcyjna formacja. Co o niej sądzicie, Krzysztof?
Też tak myślę. Myślę, że właśnie środek pola coraz lepiej wygląda Liverpoolu. Fabinho taką bramkę kiedy strzelił ostatnio? Nie wiadomo. Nie wiadomo właśnie. Strzał mu wyszedł po prostu niesamowity. Tak samo Henderson. Też taka asysta, więc ten środek pola faktycznie jest coraz ciekawszy, coraz mocniejszy.
Asysta.
Myślę, że po tej ofensywnej trójce
I obronie takiej żelaznej też.
tak, to jest kompletny zespół dla mnie. To jest najlepszy zespół na ten moment na świecie, nie?
To już jest taka żelazna jedenastka.
Wszystko im wychodzi po prostu. Czego się nie złapią, jakiejkolwiek taktyki, potrafią i z kontry grać, i pozycyjną grę zagrać, i wszystko potrafią, więc bardzo, bardzo dobrze prezentują.
No Klopp zrobił najlepszą drużynę w Europie, trzeba powiedzieć, no bo tam już jest wszystko, pierwsza jedenastka jest idealna. No i moim zdaniem w tym środku pola właśnie był kluczem ten Fabinho, bo od tego się wszystko zaczęło i teraz to od tego sezonu Fabinho gra i się wszystko poskładało. Henderson teraz trochę ofensywniej bardziej.
Właśnie a propos Hendersona, jak patrzymy na statystyki, gdzie było średnia pozycja Hendersona? Troszeczkę poniżej Salahem?
Tak.
Poniżej, tak. Wyżej niż Firmino, niż Mane. Henderson przez cały mecz grał mniej więcej wyżej.
Kapitan.
No to pięknie, nie?
Z takich pozycji to naprawdę zdziwienie, nie?
No ale właśnie Klopp zrobił z tych piłkarzy Henderson, Wijnaldum, to już tam kibice Liverpoolu nawet już sami mówili, że wolą jak gra Keita, Oxlade niech gra w pierwszym składzie. No a jednak Klopp na nich stawia, bo wie, że to jest jakby też dużo w defensywie i lepsza fizyczność na pewno w środku pola, więc City sobie poradzili perfekcyjnie, tak.
O, naprawdę te przerzuty Wijnaldum czasami jak przetrzymał tą piłkę, ruchem ciała już zwiódł piłkarzy.
No to uwielbiam go w tych sytuacjach oglądać.
Tak.
No.
Gdzieś ta trójka tak przez długi czas gdzieś dochodziła, gdzieś tam Milner grał, gdzieś tam Oxlade i ta trójka nie była taka żelazna, nie? Bo była żelazny napad, żelazna obrona i ta pomoc się, dużo rotacji było, nie? Ale teraz ta trójka to już jest faktycznie taka podstawowa, nie? Dobrze, schodzimy trochę niżej w tabeli. Do piątego miejsca tylko. Zaskoczenie, piąte miejsce po 12 kolejkach Sheffield United. No i teraz panowie, czy oni mają jakiś patent na wygrywanie? Czy to jest szczęście, czy to jakaś jest taka siłą awansu, ciągną, ciągną i są w stanie jeszcze gdzieś tam tą ambicją. Arkadiusz.
No wygląda na to, że Chris Wilder jest takim dobrym trenerem. Dla mnie to jest właśnie Burnley wersja druga Seana Dyche'a Burnley. Bo grają dokładnie taką samą piłkę, sprawdzałem statystyki, to najwięcej mają długich piłek chyba w lidze i mają najmniej strzałów celnych na mecz średnio, 3 strzały celne. No ale skuteczni są, bo jednak punktów mają. Znaczy no, bo też trzeba powiedzieć, że tabela jest spłaszczona i piąte miejsce chyba ma 4 punkty przewagi nad 16 West Hamem, nie?
No strzelają. No.
No tak.
No więc takie jest ocenianie, że to się dwie kolejki i wszystko się zmieni.
No, to jeszcze za wcześnie, żeby mówić
Ale Sheffield i tak wygląda super z Arsenalem, przecież grali ładnie z Tottenhamem.
z Arsenal mega.
Ale teraz oni mają chyba bardzo ciężkie te kolejki.
A nie sprawdzałem, co tam jest, ale nawet z tymi wielkimi też potrafią. W obronie są jakby tacy, że nie robią głupich ruchów, wiedzą jak się ustawić, wiedzą jak grać w tej obronie z tymi najlepszymi zespołami.
No ta obrona jest...
A też się nie murują oni, nie?
Umieją się bronić, nie?
Tak. Ale też atakują, nie? Po prostu wymiana ciosów jest, nie?
No i ten Lys Mousset jest skreślony z Bournemouth, spisuje się tam i trzeba chyba na niego w fantasy polować teraz.
No ale ten trener faktycznie, nie? Jest z nim tak zżyty i...
Daje radę, a wydaliście na ja i ktoś dał na 20 w tabeli Sheffield i ktoś na 19, nie?
Tak. Ja myślę, że nie jesteśmy jedyni, którzy na samym starcie skreślili Sheffield i postawili, że...
No tak. Nikogo nie znałem z tego zespołu, już coraz więcej, nie?
Ale tak szczerze myślicie, że są w stanie jakieś puchary ogarnąć europejskie?
Nie, no ja myślę, że...
Nie. Ja w dziesiątce może.
Ale zanim od razu jest Arsenal, Manchester i Wolverhampton, więc podejrzewam, że to jest chwila, moment i będą już 9., 8. miejsce za chwilę mieć, nie?
No albo nawet...
Ja myślę, że około 12 gdzieś tam skończą, nie? Ale to i tak będzie dobry wynik, myślę, jak na
Wolverhampton to nie będzie.
Tak, no 12 taki, no.
Sheffield United, nie?
No Wolverhampton z zeszłego roku to nie będzie, nie? Siódme miejsce miał Wolverhampton,
Nie.
Nie, na pewno nie.
nie.
No dobrze, dobrze.
Idąc troszeczkę niżej, no mieszając, bo tutaj chciałem porozmawiać o londyńskich drużynach, które się znajdują w pierwszej dziesiątce, znajdują się tylko dwie londyńskie drużyny. Reszta jest poniżej.
Crystal Palace już gorsza forma.
I teraz zostały Chelsea i Arsenal. No dwie mocne firmy, ale po prostu to jest dwa światy teraz się dzieją. W Chelsea i w Arsenalu. No i jak skomentujecie to?
Chelsea? No Chelsea tam Frank Lampard, nie? Robi robotę po prostu, ale no tam on potrafi po prostu grać. Ma też młodych zawodników, w sumie dużo, bardzo dużo ma młodych zawodników, ale ma też takich starszych, którzy gdzieś tam ich wspierają, ale potrafi właśnie zrobić taki balans, nie?
Bardzo dużo, no.
Że potrafią, jakby łączą się ci wszyscy zawodnicy.
Jakby o Chelsea można mówić w samych superlatywach, nie?
Tak, sześć meczy z rzędu w Premier League wygrane.
Naprawdę.
Cały czas się gdzieś tam pną, cały czas utrzymują to drugie miejsce czy trzecie.
Arsenal?
No Arsenal. Arsenal to jest po prostu...
Ja jeszcze o Chelsea chciałem powiedzieć chwilę.
Arsenal to jest kryzys po prostu. Kryzys totalny. Emery to w ogóle nic.
A myślicie, że w Chelsea duże znaczenie miało to, że nie było tej presji ze strony kibiców i zarządu, że nie musi być wyników, bo nie było możliwości transferów.
Tak, bo kiedyś było tak, że Chelsea tylko miało mieć pierwsze miejsce.
I nie ma presji. To może mieć duże znaczenie dla trenera chyba, co? Żeby jakby tych zawodników odpowiednio wprowadzić,
Na pewno.
No tak, bo no.
szczególnie tych młodych właśnie.
Nie ma takiej presji. Nie? Tak.
Arsenal? Arkadiusz?
No Arsenal to jest dramat, chyba tam się zwolnienie szykuje niedługo.
A tam nic nie styka, nic.
Tak jak w Chelsea w samych superlatywach, w Arsenalu w samych negatywach. No
No
Tak.
nic tam.
Atak miał być najlepszy?
ostatnio jeszcze...
Nie jest.
To jest właśnie to, nie? Mają chyba 16 goli w 12 kolejkach. Coś koło tego, no to gdzie ten Pepe, Lacazette i Aubameyang? No co tam się dzieje?
No o obronie to nie wspominamy w ogóle.
No środek pola też jest średni, no cały skład jest taki przeciętny. Trener też chyba jakby nie ma dobrych relacji z zawodnikami, więc dłużej niż ten sezon nie wytrzyma Emery na pewno.
Tak, Maksymalnie. Chyba nie wytrzyma, nie?
No i teraz problemy w Arsenalu.
Ale też może go nie rozumiem piłkarze do końca, nie? Bo on angielskiego tego nie zna.
No wygląda na to, że tak.
Angielskiego języka nie zna. Hiszpański, nie? I oni może tego nie rozumieją po prostu, nie?
To jest właśnie dziwne to jest.
Gdzieś, no nie wiem, ta taktyka też tak wygląda, jakby po prostu się nie rozumieli, się gubili po prostu w tym wszystkim.
No ale kurcz.
Ta obrona też jest tragedia po prostu. David Luiz, co tam się dzieje, to jest po prostu tragedia.
No to jest taki ten...
Ale tam nic nie pasuje, nic.
Nie, bo tam widać, że nie ma jakby stałego składu, ani stałej taktyki nawet, formacji znaczy.
Tak. To cały czas kombinacje.
Non stop są zmiany.
Więc no nie może znaleźć tego, a już szuka w sumie długo trochę, nie? Już tam jest przed Arsenalem przecież.
No drugi sezon.
No właśnie.
No przecież w takich klubach grał, nie?
Cały sezon miał.
PSG, Sevilla. Puchary zdobywał normalnie wszystkie.
No ale w PSG się też nie sprawdził.
PSG to też, no wiadomo, każdy by z PSG chyba wygrał tą ligę, nie? Albo taki trener przyszedł.
No tak, to nie jest sukces żaden.
A dwa, że w Arsenalu to nie wiem, czy jak oglądałem skróty, to tam każdy gra jakby pod siebie stara się trochę zagrać. Bierze tą piłę, próbuje dryblować, zamiast podać jakieś takiego, no on, nie wiem, Próbują gdzieś tam swoją markę wybudować, że zrobią dwa driblingi, inny klub ich zauważy, czy coś.
Tak, nie ma jakiejś pozytywnej akcji, nie? To nie jest ten Arsenal co kiedyś.
No chyba jest tak właśnie. Chyba jest tak w Arsenalu, że się jakoś piłkarze nie utożsamiają z tym klubem, bo Pepe pewnie tam przyszedł, żeby się po prostu wybić bardziej jeszcze. Ceballos też wypożyczony, Özil w ogóle nie wiadomo zniknął, nie? Miał być kapitanem i Xhaka teraz też kapitana stracił, nie?
No i jest Aubameyang i Aubameyang ma znowu problemy.
Bo robił dziwne rzeczy.
Kapitan po prostu w Arsenalu zawsze ma jakieś kłopoty. Dziś coś się dzieje z psychiką, nie wiem co tam się dzieje, ale po prostu cokolwiek coś tam się zdarzy, to jest złe.
Pierwszą połowę kończymy gwizdkiem. Krótka przerwa, wracamy po przerwie do drugiej połowy. Witamy w drugiej połowie ofensywnego trio, które jest także rozmową o drugiej połowie tabeli, w której zaczniemy już trochę takie polskie akcenty i zespół West Hamu. Nie ma Łukasza Fabiańskiego od 5,5 meczu. West Ham przegrał praktycznie wszystko, chyba jeden remis. Czy Łukasz Fabiański ma aż taki wpływ na dyspozycję zespołu, Arkadiusz?
Wiesz co, to jest trudne właśnie, jak to wygląda na boisku, no bo może na pewno bramkarz też dyryguje obroną w defensywie, jeśli ten zespół broni. No ale jaki to może mieć wpływ na ustawienie całego zespołu i grę? No mi się wydaje, że ciężko mi to sobie wyobrazić po prostu jest.
A tak jakbyś jednoznacznie miał powiedzieć, czy to jest brak Łukasza Fabiańskiego, czy nie?
Ma wpływ duży, ale no jednak nie aż taki, żeby przez niego wszystko przegrywali, bo go nie ma w bramce, jak dla mnie, no.
To myślisz, że jaki jest, może być tego powód?
Nie wiem, kurde, ten zespół jest ostatnio, nie wiem co o tym myśleć w ogóle, co tam się dzieje. Trener niby Pellegrini, tak?
Sam nawet trener powiedział, że chciał zmienić 11 zawodników po pierwszej połowie. Tam on ma cały czas jeden skład, on tam jakby nie ma w ogóle drużyny. Nie ma jakby zawodników do grania, tylko on sobie to samo wykłada i graj, zobaczymy co będzie.
No ale to tak samo Liverpool też to samo wykłada, nie?
No wiem, ale tam może jakby też nie ma takiego czegoś jak... Są albo dobrzy zawodnicy bardzo, albo bardzo słabi na przykład, nie? I to też się w ogóle z sobą jakby nie łączy.
A to ty uważasz, że to jest brak Fabiańskiego? Wpłynął na to?
Bardzo dużo. Bardzo, bardzo wpłynął, tak, bardzo brak
Bardzo dużo.
Ciekawe, ile taki Fabian może dawać.
Fabiańskiego, bo Fabiański bardzo dobrze zarządza właśnie obroną i on żyje meczem bardzo. I moim zdaniem to też tam motywuje tych zawodników. No gdzieś tam jak od samego końca nie ma takiej motywacji, nie ma jakiegoś tam dobrego słowa, no to myślę, że też ma to wpływ jakiś. Myślę, że nawet by sami piłkarze byliby zdziwieni, jak duży wpływ to jest.
No właśnie, dużo bramek wpadło też po błędach tego Jimeneza.
Jimeneza. Tak.
No chyba z 4 takich bezpośrednich błędach.
No właśnie.
I no to by był Fabiański, no to by tych błędów nie było.
I to też demotywuje wszystkich.
I by było już jakby ten kalendarz wyglądał tak.
Obrona też tam jest.
Przegrana, remis, wygrana, przegrana, wygrana. No to taki standardowy, średni poziom.
No, a tutaj są te 4 przegrane i remis chyba.
Tak, no bo i gdyby nie te właśnie błędy.
Ja nie wiem, czy oni w tych 5 ostatnich kolejkach to nie są na grupie spadkowej nawet chyba.
Oni chyba zdobyli 1 punkt przez ostatnie 5.
Albo 7. No to jest, no na pewno spadkowe.
Norwich, Southampton i West Ham tylko mają jeden punkt w tych pięciu ostatnich.
Norwich właśnie, tak.
No. To ja faktycznie, jeśli zrobi cztery błędy, bo aż tego tak nie sprawdzałem, no to kilka punktów na pewno by było więcej, no.
Z Crystal Palace przegrali 2-1 pechowo, bo tam w 90 strzelił Ayew. Z Evertonem faktycznie słabo zagrali, Everton ich zgniótł 2-0. Z Sheffield przeważali strasznie. Oni tam powinni z Sheffield nastrzelać 4 gole. Felipe Anderson to nie wiem, on stał, czekał, zamiast oddać strzał i zremisowali. Z Newcastle 2 błędy bramkarza, 3-2. No to śmiało mogli wygrać. Tak samo 3-0 z Burnley, tam to też się spały błędy obrony, także szok.
To może faktycznie przez tego Fabiana stracili pewność i taką koncentrację w meczu.
Jakby z meczu na mecz coraz gorzej było, nie?
No tu podbudowywał cały czas, wiesz, tu bronił się jakieś parady non stop przecież był Łukasza, nie?
A Fabian ogólnie tak z charakteru...
A tutaj kilka błędów, coś. No Łukasz jest bardzo inteligentny.
Tak, ale z charakteru nie wydaje się takim właśnie boiskowym, takim zadziornym, żeby krzyczeć na kogoś. Nie pasuje mi to.
Nie, krzyczeć może nie, ale może w inny sposób to jakoś robi.
No to bardzo...
Może jeszcze właśnie jeszcze inny.
To jest znakomity bramkarz.
Nie, to jest fachowiec naprawdę.
Tak.
Z Fabiańskiego.
Też mi się tak wydaje.
No dobrze, tak trzymając się polskich.
Wrócę jeszcze moment do Fabiańskiego. Mieszko Gniezno. Mieszko Gniezno.
Tak jest.
Łukasz Fabiański.
Pamiętam, 18 lat, jak bronił jeszcze w meczu.
Tak, chodziliśmy na te mecze.
Tak jest.
Widzieliśmy Łukasza.
Tak jest. A teraz milioner. No dobrze, zostając przy milionerach i przy Polakach, Bednarek, drugi Polak.
Z Łukaszem.
Kolejna drużyna, która jest po prostu praktycznie na samym dnie, bo nie wiem, już ostatnich dobrych słów o tej drużynie brak.
Oni też chyba...
I w ogóle to 9-0, to w ogóle jest u siebie porażka.
Nie wiem, czy ten Ralph Hasenhüttl naprawdę jest...
Krzysztof,
Ja myślałem, że to jest dobry trener, że...
Wiesz co, ja już mam coraz mniej argumentów, żeby go bronić, nie? Chyba już czas jego...
Tak.
Nie pasuje może do tego klubu po prostu, nie dogaduje się tam.
Nie, no tam...
jakby, no, ciężko znaleźć w ogóle tam jakoś pozytyw, nie?
Ale mi bardzo...
W tej drużynie.
Najbardziej wiecie, kogo jest żal tam? Janka.
A Jank.
<laughs> Janka Bednarka.
No.
No przecież on tam... No się marnuje, no.
Zaliczy spadek.
Trochę.
Ale też trochę błędów
Nie chcę tego...
Nie, ale nauczy się. No tak, no
popełnił, nie? Trochę błędów.
Nauczy się, ja wiem, ale on jest bardzo młody, nie? Ale to naprawdę, no też, oni też zdobyli jeden punkt.
Tak.
Przez 5 kolejek, no to tam...
Co, ruszą? Czy trener, zmiana trenera?
Ale ja myślę, że to jest naprawdę na pewno najsłabsza drużyna. To jest, to...
ale Norwich też.
Norwich też, no Norwich to...
Tragedia.
No.
No ale... Ja pamiętam, jak oglądałem mecz z Southamptonem i United. Chyba United przegrało właśnie. Albo nie, 1-0 chyba wygrali. Ale tak się męczyli, że to jest szok. A teraz jakbym miał pomyśleć, że taki Southampton gra z United, a United jest coraz lepsze.
Teraz to było zupełnie inaczej. A to było zaledwie 6 kolejek temu. Ile się w ogóle dzieje?
No, zmienia się, nie? No.
Ja myślę, że w tym Southampton też są takie transfery nie do końca trafione, bo ci piłkarze są tacy bez jakiejś psychiki takiej solidnej. I Buffalowi nie zależy, Westergaard też taki jest jakiś niepewny w tej obronie.
No.
Long akurat, no Long tam, nie Long, tylko Danny Ings, nie?
No Ings nam sam tak naprawdę.
Coś tam strzela chociaż, no też
Coś tam strzeli, no ale on sam ratuje ten.
Jedyna chyba taka postać, którą można gdzieś...
No ale on sam zrobi.
kupili też tego Che Adamsa, który miał być właśnie liderem, miał być dziewiątką klasową, a nie sprawdził się w ogóle też, nie?
No jest słabo, słabo, słabo. Z tych słabych drużyn, z tej drugiej połowy zahaczmy o Brighton, który no wielu uważało, że spadek, a tutaj dotyk Grahama Pottera i faktycznie chłopaki no nie grają chyba jakoś pięknego futbolu, takiego, może dużo podań jest i w ogóle, ale brakuje takiej finezji w ich podaniach. Są takie proste podania, faktycznie ambicja jest.
No nie przesadzajmy, nie licz na finezję w Brighton, no nie?
Nie, no wiem, ale na przykład spojrzeć na takie Sheffield, to wydaje mi się, że są bardziej ogarnięci od piłkarzy Brightonu, ale wyniki Brightonu są ok.
Ale na przykład rodzi się taka gwiazda dla mnie, Trossard, on tam jest liderem, można powiedzieć, ma najlepsze oceny w każdym meczu. No i poukładał ten Graham Potter wszystko po swojemu. Ma swój pomysł, widać, no i fajnie się to układa na razie. Ja tam myślę, że sobie poradzą i będą tam w 15 na pewno. To już tak jest dobry wynik chyba, nie?
Chyba tak, chyba tak. Chyba już
No myślę, że
Nie ma na co
nie stracą tego.
tak.
liczyć.
Myślę, że tak będzie.
Teraz też wraca do formy, jak on się nazywał? Pascal Gross, no właśnie.
Gross, tak. Gross wrócił, no.
On też przecież był kluczową postacią 2 sezony temu. Ja trzymam kciuki, ja lubię ten zespół akurat.
No i Ryan, nie? Mocny punkt bramkarz. Chyba do fantasy go trzeba...
No tak, no fantazja jest wysoko, no tak.
Chyba trzeba zainwestować w tego Ryana w tym fantasy, bo patrząc na skróty, to kurczę, on naprawdę broni tej. Dobrze.
Się okazało, no.
I faktycznie no.
Nie no, Premier League ma dobrych bramkarzy, nie?
No, najlepsi chyba wyrastają, nie?
Nawet takim Brighton.
Dobra, ale ja jakoś nie wierzę w tego dotyk tak do końca.
Nie do końca.
Że ja myślę, że to gdzieś tam się noga mi powinie, nie? I gdzieś tam, no skończę pewnie koło tamtego gdzieś tam. Ja nie liczę na 15 aż.
Niżej.
Ja myślę, że gdzieś tam noga mi się...
A rok temu walczyli tam o utrzymanie, nie?
Ledwo, ledwo.
Ledwo.
Noga... No będą mieli lepszy sezon niż poprzednie, ale nie jakieś. Spadną. Myślę, że spadną.
No dobrze, panowie. 90. minuta wybiła. Końcowy gwizdek.
Bez doliczonego czasu dzisiaj.
No dobrze, panowie, teraz porozmawiamy o naszej ukochanej grze fantasy Premier League. Chciałem się pochwalić, że w naszej prywatnej lidze awansowałem na pierwsze miejsce i już nie spadnę niżej.
Ukochana. Chciałem się pochwalić, że awansowałem z ostatniego na przedostatni. Dziękuję.
Ja kończę karierę.
No dobrze, to
Arek, ty nigdy nie rób transferów w nocy, pamiętaj.
No, to już wiem, ale i to i tak nie pomogło.
To trochę o swoich składach, panowie. Jak wyglądają teraz? Krzysztof, dużo zmian ostatnio, ale trafionych.
Bardzo dużo zmian ostatnio, 3 zmiany na minus 8 punktów. Ben Foster, Watford 9 punktów. Anthony Martial, zaufałem Manchesterowi znowu i opłacało się. Oraz no Vardy. No Vardy'ego musiałem, miałem Firmino, za Firmino wziąłem Vardy'ego. Abraham na kapitanie 16, Vardy 12, Martial 10. No i z tych największych to jeszcze Chilwell 6 i Salah 8, więc 73 punkty, bardzo dobra kolejka. Minus 8 się opłacało.
Wszyscy punktują tam.
Od razu taką ciekawą statystykę. Jak spotykamy się co 4 kolejki, to wyliczyłem wszystkie 4 kolejki, nasze punkty. Zsumowałem. Arkadiusz 195, Krzysztof 203 i ja 198. To różnimy się 8 punktami.
Aha. Ojej.
Czyli prowadzę, chociaż czymś.
No to luz.
No, tutaj,
To nie ma wstydu aż tak.
Ale, bo więcej zmieniam teraz trochę.
no. Miałeś araz 47, 69 miałeś, 49 i 30. No to coś miał 7, 3, 4, 5, 5, 3 i 3, 2. No i ja tak w sobie najrówniej. 5, 5, 6, 6, 4, 6, 3, 1. Także
No ja na tą kolejkę nie zrobiłem zmian ostatnią.
A żadnej?
No i właśnie no, szykuję jakieś nowe transferki, ale no mi to nikt nie zapunktował specjalnie, tylko akurat przynajmniej teraz zawsze narzekałem, że kapitana nie mogę trafić, to chociaż teraz ten, który miał najwięcej punktów, był moim kapitanem, Abraham. Wy też mieliście Abrahama, nie?
no, to już taki chyba jest, musi zostać do końca sezonu, nie? Z przodu.
No ale Jamie też jest też Vardy.
Jamie też, no.
No ja mam teraz taki napad, że
Ta dwójka. I kogo masz trzeciego?
no Martiala też teraz zmieniłem i Fostera, nie?
Aha, ty masz dwóch na napadzie.
Tak.
A bo ja mam jeszcze Jimeneza. Też daje radę.
Tak? Punktuje?
No.
Ja miałem go chyba przez chwilę, no ale chyba akurat miał kryzys wtedy.
No i mi już co, no Mane mi zrobił 7 punktów i Soyuncu 8, a tak to tam 2, 3.
No, myślę, że właśnie trzeba zainwestować w jakiś tam Leicester obrońców, bo nie mam.
Ja mam Chilwella i mi punktuje.
A są w miarę tani chyba.
Nie, Chilwell jest Leicester. Tak, to mi właśnie punktuje teraz i właśnie jestem w szoku. Bo z 3 razy rzędu miałem 6 punktów na nim.
Bo ja wziąłem sobie Alonso, Fernando, Marcosa.
<laughs> Nie w tą grę, Piotr, nie.
To nie formuła.
F1 Fantasy.
Alonso, aha.
No i nie gra w ogóle.
0.
Nie wiem czemu.
<laughs> No to brawo. W nocy robiłeś transfery, nie?
Nie, właśnie nie.
A tam Emerson gra na lewej to teraz, tak? Właśnie to jest jedyna pozycja, dla której widzę chyba taki transfer Chelsea, że jest potrzebny, bo tak to w sumie ta młodzież jednak wypełnia te luki, które no, na prawej obronie, no.
No. Ten James teraz dopiero jak wchodzi, nie?
Kogo ty tu masz jeszcze, Piotr? Moutinho, Mount, De Bruyne, Abraham, Vardy, Jimenez. No, a to trójka z przodu zrobiła, nie?
Zrobię robotę, no.
Zobaczyć.
No i no kurczę, obrona na pewno jest do wymiany, nie?
No masz, atak masz mocny.
Lundstram na razie zostaje. No Leno chyba pójdzie za Ryana.
I ja już Lena właśnie wyrzuciłem. Pamiętasz, jak się ostatnio nim podniecaliśmy?
To było miesiąc temu, nie?
Tak.
No.
I jednak już.
Zrobił raz 6 i potem już...
No dwa razy się tam zapunktował, ale to nie tam szałowo jakoś bardzo.
No Trenta chyba też, bo to on za drogi jest chyba jak na obrońca, nie?
7, nie? Czy tam trochę tam teraz?
Tak jak patrzyłem na tych najlepszych, to obronę mają najtańszą zawsze.
Ja mam tego.
A, ci najlepsi gracze, no.
Cisną po prostu na tych, co punktują z przodu, nie? No w zeszłym sezonie punktował bardziej Trent z Robertsonem, nie? Niż teraz.
Ja właśnie Andrew mam.
No na pewno, bo mieli 100 kont więcej, nie? Teraz to zawsze ta jedna brameczka pada, nie?
Tak, no właśnie.
Zawsze jedna.
Tak.
Liverpool, no.
No dobrze, teraz kolejka kolejna. Zobaczymy, co przyniesie.
No, nie planowałem. Na pewno zrobię zmiany, mam dwa transfery, to zrobię.
I ja na razie nic nie chcę zmieniać, ale jak mam wolny transfer, to coś zmienię jednego jakiegoś.
Ja już chyba wiem, co zrobię.
Ja chyba też teraz będę taką polityką, że czekałem aż na dwa transfery i wtedy gdzieś tu sobie tym
Ale nie wiem kogo jeszcze.
Minus 8 nie rób, bo...
nadrobisz, tym sobie nadrobisz, tym ten.
<laughs>
Bo tak jak masz jednego, to musisz mieć w zapasie. W sumie mam w zapasie chyba 0,6.
Już wiem, kogo zmienię.
Kogo?
Nicolas Pepe.
Masz tego. No to chyba też z auto.
Po co?
Ja chyba Firmino i Vardy wejdzie za Firmino, bo Vardy jednak na króla strzelców idzie.
Tak zrobiłem właśnie tydzień temu.
No wiem, no podobnie będzie, no ale co mogę zrobić?
No to już chyba większość teraz Vardy'ego i Abrahama to już chyba większość
<laughs> Punkty.
Tak, no tak, no to się ukształtowali już teraz, nie?
ma.
Pukkiego już chyba nie. <laughs>
Ale teraz jest to ciekawe. Ciekawe będzie teraz Harry Kane, co będzie robił z nowym trenerem.
Gdzie no, z Jose to nie.
Czy na obronę pójdą, nie?
No.
Defensywa.
To już panowie temat na pewnie przyszły.
Tak, będziemy już wiedzieć coś na ten temat.
To tak, po 4 kolejkach następnych
Wtedy się wypowiemy.
Ale ciekawy ruch zarządu, taki odważny i z ładnej gry bardziej na
Bardzo szybki, spontaniczny.
to już pewnie oni gdzieś tam wiedzieli to wszystko, nie?
trofea w końcu może.
Że tylko teraz była kwestia poinformowania mediów i tyle, nie?
Ale miał
No na pewno był już dogadany, no.
zagrać niby mecz, nie? Z West Hamem jeszcze i to ma być taki ostatni.
No ale ciekawe, co się stanie z Pochettino, nie? Czy ktoś go będzie chciał w Premier League?
Nie no.
No i nawet myślę, nie. Myślę, że
Nie no, ja myślę.
A co, przejdzie do innej ligi?
wam chodzi o to.
Real Madryt. Od przyszłego sezonu. No chyba, no nie, może przesadziłem w sumie Zidane też.
Ja myślę... Na początku pomyślałem, że gdzieś przejdzie od razu, a teraz myślę, że jednak nie. Że tak sobie odpocznie coś i potem sobie
A Bayern nie potrzebuje?
Może do Bayernu.
od nowego może.
Może do Bayernu.
Bayern potrzebuje, nie? Bayern ma przecież tymczasowego trenera.
Ale Bayern kogoś mają tego, z Ajaxu jakiegoś ma iść niby.
No to chyba spekulacje zawsze były już od roku, nie?
No ale takie...
Może do Barcy.
Ten Hag. No. No na pewno sobie znajdzie sobie pracę przecież.
No dobrze, dobrze. Spekulacje spekulacjami, ale czas zrobić quiz.
Końcową rozgrywkę dzisiejszego wieczoru rozstrzygnie quiz. 8 pytań. Każda poprawna odpowiedź to 1 punkt.
I jeden zwycięzca.
Uwaga, zaczynamy. Pytanie numer 1. W którym roku założono klub Newcastle United? Można się pomylić o 10 lat. Panowie, czas jest 10 sekund.
Ja już jestem gotowy.
Przypominam.
Proszę.
1890? 1892 Arkadiusz trafił, ale Krzysztof też byłeś blisko, także macie po punkcie.
Czyli który rok?
92.
Dokładnie.
Tak. Tolerancja była 10 lat, także macie po punkcie.
Czyli 1-1.
Bardzo się cieszę.
Pytanie numer 2. Ile klubów od startu Premier League z sezonu 92-93 wzięło udział w rozgrywkach? W tych wszystkich sezonach. Ile różnych klubów?
Powiedzmy.
36, 39, 49.
Za mało, myślę, że więcej.
Arkadiusz, punkt dla Arkadiusza, 2-1 dla Arka.
A, dobrze. Ajajaj, ale ciekawe, ciekawe, no.
Dobrze, teraz szybkie pytanie. Numer 3. Czy Steve Bruce zdobył jako trener Mistrzostwo Anglii? Nie zdobył. Jako piłkarz zdobył, jako trener nie.
A.
3-1 dla Arkadiusza. Uwaga, teraz pytanie numer 4. Słuchajcie uważnie. Ilu obcokrajowców jest zarejestrowanych w tym sezonie w Premier League? Przypomnę, że łącznie zarejestrowanych jest 505 piłkarzy. Ilu z nich jest obcokrajowcami?
505 jest.
Tak.
Aha.
Już?
Strzał.
105 i 353, 329.
Ajajaj.
Arkadiusz, 4 punkty masz na 4 do 1.
Tak, tak.
Pytanie numer 5. Wzorem poprzedniego quizu. Słuchajcie. Jestem obrońcą, wychowankiem Sheffield United. 8 lat kariery spędziłem w Tottenhamie. Grywałem także na wypożyczeniach w Aston Villa oraz QPR. Od 2017 roku gram w Manchesterze City. Mam także 48 występów w reprezentacji Anglii. Kim jestem? Krzysztof Kyle Walker, Arkadiusz Kyle Walker. Bardzo dobrze. 5-2.
W Sheffield rozpoczynał? O.
Wychowankiem.
Ale as.
Dobrze.
Może wróci na ostatnie lata Premier.
Pytanie numer 6. Jak nazywa się stadion Brighton?
Arkadiusz, Amex, Bramall Lane.
<laughs> Pomyliłem z Sheffield.
Nie.
The Amex, Bramall Lane jest Sheffield.
The Annex.
6-2.
No oj.
Teraz ciekawe pytanie, uważajcie.
To jest ostatnie?
Nie, siódme.
Nie, a bo ja mu komplet punkt.
Siódme. Jakie symbole widnieją w herbie Bournemouth? Dwa symbole są.
<laughs> No dobra. Mam strzelać, bo idę na głupkę, może lepiej zostawię.
Dawajcie, dawajcie, strzelajcie.
Czy są tam wiśnie? Nie.
Wiśnie brama, wiśnie król.
Brama jakiegoś miasta, coś, może nie.
Uwaga, to jest piłka oraz głowa.
Nie ma wiśni.
I ta głowa to jest głowa Dickiego Downsetta, legendarnego strzelca zespołu w latach 5-7, 6-2.
Piłka, no dobra.
Ale wiśnia też była przez jakieś lata, ale szybko wrócili do tej głowy i do piłki. Bo to tak, głowa, jakby taka, ona jest rozciągnięta, co symbolizuje rozwój klubu.
Głowa? Oj, to nie zauważyłem w tym herbie. Wow.
I pytanie numer 8, 7-2.
Jakie 7?
Tak. A, przepraszam, 6.
6, 6, 6.
6-2. Numer 8. Wymień jeden z klubów, w których przed Wolverhampton grał Raul Jimenez.
Nie wiem, z portugalskie jakieś, ale jakie to?
No strzał, czy nic?
Nie wiem, puste, nie wiem.
Pusty? Puste.
Braga, nie, Sporting.
Benfica, Atletico i Klub America.
Atletico był?
Tak. Czyli
Benfica, kurde, no pomyślałem chwilę.
dzisiejszy quiz zakończony wynikiem 6-2 dla Arkadiusza. Dziękuję zwycięzcy. Dziękuję Krzysztofowi. Subskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy.
Bajo.
Dzięki.
Nie zacząć od gwizdek?
Która głowa? Martin Atkinson rozpoczął.
Idziemy na drugiej odsłony. Witamy w drugiej odsłonie.